E, Okej. Udajesz się w teren. Chcesz się pobawić w odgrywanie tego, czy załatwiamy to rzutem?
Nie, może po prostu załatwimy to rzutem.
E, więc rzucisz sobie na plotkowanie.
Tak, rzucę sobie na plotkowanie.
I się zastanawiam. E, mm, chwileczkę, chwileczkę.
No prawdopodobnie koledzy z pokoju zdają sobie drobną sprawę, że ja mam taką jakby drobną paranoję na punkcie mutantów i innych takich rzeczy. Bo, bo przeżycia ta, takie i owe mo- mogły ich czasami obudzić krzykiem w nocy.
Mm. E, tak. I z tego tytułu dostaniesz karę minus pięć, bo prawda, to jest doskonała okazja, żeby sobie z ciebie pożartować. Jednocześnie dostaniesz bonus plus pięć, bo e, nikogo nie zdziwi fakt, że o takie rzeczy pytasz. To się ładnie zeruje. Do tego należy ci się jakiś bonus za e, zapytanie w bardzo swoim środowisku, tak?
I za piwo.
Wyrazem, tak, i wyrazem czyścicie kible i inne takie rzeczy, bo przecież od tego są uczniowie czarodziei.
Mhm.
Więc, więc ten. No dobra, to tu masz za to plus pięć i przekupstwo jakimś tam piwem i tak dalej. Po, ojej, brutalne. Eee, powiedziałbym, że nawet nieco smaku brak temu rysunkowi, ale e, tak, myślę, że co najmniej plus pięć, no bo to są pogaduszki. E, Izaku, jaką porę wybierasz? E, teraz chcesz ich gdzieś zaciągnąć, czy, czy jak?
W momencie, kiedy będą tacy wolniejsi, co nie będzie wieczorem, po prostu za, zaproponuję to, że sko- skoro już muszą ze, m- ze mnie kpić, to nie, niech przynajmniej zorganizują jakieś opowieści, plotki i tak dalej w temacie.
No okej. E, no to masz e, tutaj minus plus zerujący i jeszcze plus dziesięć. Tak? E, to, to jest tyle. I to są plotki dosyć powszechne. Pytasz o rzeczy bardzo oczywiste. Więc, więc to jest rzecz łatwa. Więc twój obecne, twoje szanse wynoszą osiemdziesiąt trzy procent. No dobra, to ja sobie rzucę, żeby wiedzieć, jak bardzo wszystkiego się dowiedział Izaak.
Tak, Izaak dowiedział się absolutnie wszystkiego. To jest trzynaście.
Mhm.
siedem stopni sukcesu.
Ładnie.
A więc Izaaku, tak, e, zadajesz konkretne pytania, ja ci udzielam konkretnych odpowiedzi.
Mhm. Czyli jak często z- zwierzę ludzie pojawiają się w mieście konkretnie?
W samym mieście nie widuje się zwierzoludzi, ale słysz, słychać historię o tym, jak to czasami strażnicy jakiegoś trupa zwierzoludzia albo mutanta znajdą w ściekach. E, a to gdzieś tam, wiesz, e, powiedzmy przy, przy odpływie tych ścieków, tak, na, na kratach, bo te ścieki wypływają przez wielkie dziury e, w górze i to sobie takimi ładnymi, śmierdzącymi wodospadami wypływa. No i czasami tam znajdują strażnicy miejscy, bo do nich należy też zaglądanie w te śmierdzące sprawy. Więc nie jest to, nie jest to rzecz normalna, ale powiada się, że tam znajdują od czasu do czasu e, jakiegoś zwierzoludzia lub mutanta, co odpowiada opinii, tak, że e, zwierzoludzie i mutanty są tam w swoim naturalnym środowisku i oni prawdopodobnie z gówna się rodzą.
Mhm. Mhm. A, a, no a strażnicy często coś takiego znajdują? Ludzie to uważają za powszechną sprawę, czy to jest temat do plotek przez następny miesiąc?
E, to jest ciekawostka, tak? Ale zawsze funkcjonuje raczej na zasadzie podobno i w nikim nie wzbudza to e, sensacji, tak? Raczej e, ludzie nie do końca dają temu wiary, tak? Chociaż zwierzoludź głównie to właściwa, właściwe miejsce.
Nie no, bo pewnie słyszeliście o tym tajnym przejściu, co, co to straż, to straż murze znalazła.
No pewnie.
Mm, tak się składa, że strażnik, który to hmm, odkrył, jest moim dobrym znajomym i powiedział, że wleźli do środka i trafili na paru takich.
No to ten, właśnie Izaak zaliczył taką fajną, ciekawą opowieść, tak, o, o, tych, o tym znalezisku. E, Więc, więc co? Więc sobie fajnie gawędzicie, to oni się teraz czują jeszcze bardziej w ten sposób, że ty ich nie wypytujesz, tylko wymieniasz się opowiastkami. E,
No, no, a przy tym plotka o zwierzoludziach pod miastem się rozniesie. I to rozniesie się jak zaraza.
e, średnio. E, to są uczniowie czarodziei, tak?
A no faktycznie.
Raz, że mają mało czasu, żeby z kimś z miasta gadać, a poza tym są uczniami czarodziei. Nikt nie chce z nimi gadać, bo kto wie, co się z tobą stanie, jak do takiego się zbliżysz.
No tak, tak, ale mimo wszystko ktoś może podsłyszeć i to będzie ładny start.
A możliwe, tak, jasne.
No.
E, więc generalnie w ludziach nie wzbudza to sensacji, tak? Oni wiedzą, że w, w tym, w lasach dookoła są zwierzoludzie, ale przecież tak dawno nie było z tym już problemów. No zdarzają się, tak zdarzają, ale wiesz, więcej, oni traktują, że więcej w tym już bajek niż, niż ten.
Mhm. No, czyli tak jak podejrzewałem, wszyscy to hmm, uważają to za nie, niezłą opowieść, a jak przyjdzie co do czego, to będą zdziwieni.
Wiesz, oni, oni mają trochę no trochę tak. Jeśli faktycznie coś im tam w hordzie, jak to Reinhard zasugerował, wylezie pod ziemi, to będą bardzo zaskoczeni. E, Powiedziałbym, że to jest trochę jak rozmawianie o potopie szwedzkim obecnie, tak? Ludzie wiedzą, że coś takiego było i nawet niektórzy coś więcej o tym wiedzą.
I tak to wszystko dzięki filmowi.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Bo gdyby nie film, to pewnie dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa by nie wiedziało. Tak samo jak bitwa pod Cedyniem.
No myślę, że tak. Tutaj mimo wszystko, to wiesz, zawsze jest jeszcze jakoś, jako historia i tak dalej. Poza tym tych, ci zwierzoludzie dalej są w kategorii zagrożenie, tak? Więc, więc się trochę bar- troszkę inaczej o tym mówi, ale to jest e, raczej w stylu, o, znaleźliśmy pod ziemią zwierzoludzi. No dobrze, że był martwy. Mam nadzieję, że nic więcej tam nie siedzi. Jakby takie coś nam wylazło, o, o, o ale straszne.
No. I sprawę zostawia się w swoim toku.
Tak, oni w ten sposób do tego podchodzą. A jakbyś powiedziała, że szczuroludzi widziałaś, to, to w ogóle by potraktowali, że a, traktujesz ich jak smarkaczy, którym można bajki.
No i Mhm, czyli w zasadzie nie dowiedzieliśmy się niczego konkretnego, co, co już wiedzieliśmy, to tylko że wszyscy w tym mieście są idiotami.
Mhm. Hmm. To w takim razie Reinhardt. E,
Oni to traktują na zasadzie, powiedziałbym, e, przyszłaś im powiedzieć, że złapano złodzieja. Przecież wszyscy wiedzą, że złodzieje istnieją, tak?
Mhm.
I w związku z tym od czasu do czasu na pewno ktoś jakiegoś złapie. Nareszcie.
No cóż, wycieczki na pewno nie zaprowadzę do piwnicy, bo krasnolud by mnie za to zjadł. Na surowo.
Z ketchupem.
Więc, no więc to by było na tyle.